No i się, słuchajcie, rozpogodziło. No, jest pogoda taka w miarę, ale tak. Byłam w mieście, no to było ciepło, nie? Przyjeżdżam tutaj i jest po prostu zimnica, zimnica. Ja nie wiem, ja nawet nie wiem, jak ja mam się ubierać. Ja nie wiem. No, yy, mam nadzieję, że może jutro wyruszymy. Nie wiem, gdzieś yy, wycieczka, wiecie, parogodzinna. Na razie takie będą. Coś pomyślimy może dalej, zobaczymy. Ale na razie paro, paro, parogodzinne wycieczki takie będę robiła. Bo to szkoda czasu, nie? Już niedługo, ile miesiąc do, waka- do końca wakacji. Ludzie, jak to szybko zleciało, ja nie wiem, dobra, kończę. Dzień dobry. Jest, e, czyli to widzicie, po prostu e, dziesięć stopni jest na zewnątrz. dziesięć. E, mówiłam, że to nie, to nie jest lato. Nie. To jest jakaś, e, jakiś okres przejściowy w tym roku. Tak. Ech, tyle liści poszło. Ta strona jeszcze nie całkiem zrobiona. Ta praktycznie chyba już jeden, tam chyba pomidor został niepodwiązany. Tutaj małe straty, ale to nic, on sobie to, to sobie dojrzeje. Tutaj jeszcze burz, to też trzeba opanować, ale to wszystko trzeba wynieść. Ręce mam takie, bo ja w rękawiczkach to ja nie umiem. Po prostu cała jestem mokra. Oj, tam jeszcze też widzę jeden pomidor jest. No ale nic, po prostu trzeba było to wszystko mm, ponaprawiać, bo tego jest tutaj za dużo porosło, za dużo. Mm, I myślę, żeby czymś prysnąć niestety. No ponieważ, zobaczcie, coś tutaj może się i zaczyna. Trzeba, niestety, ale przy tej pogodzie to nic dobrego z tego wszystkiego nie będzie. Tutaj jeszcze to jest. I widzicie, to są, to są gruntowe, prawda? No i zobaczcie, ile mają pomidorów. Tutaj mamy do folii pomidory. No i co? No niektóre mają ok, dobra, ale niektóre są po prostu no beznadziejne w tych swoich pomidorach. No i jaki z tego morał? Ja po prostu... O, tu jeszcze zobaczcie, ile tu jeszcze jest roboty. Ale to już na jutro, bo dzisiaj tutaj spędziłam dwie godziny. I już nie mam ochoty. Jeszcze te wezmę. O, to odłamę.
Trzeba się myć, bo wszystko będę brudziła na zielono. Jaki z tego morał? Nie bawię się już w te duże pomidory. Ewentualnie o, tam może trzy, trzy, pięć krzaczków. E, o. Będę praktykowała takie. Samuraj będzie dobry. E, tutaj niby to jest też gruntowy, ale wyrósł jak niegruntowy, nie wiem. O, i tyle. Taka pogoda i takie o. Ogórasy pozbieram. I trzeba będzie je potraktować, już wam pokazuję czym. Na razie tym. To jest. Co to tak ten? Na choroby grzybowe. Kompla to jest takie, no leciutkie, nie? I tutaj mamy szara pleśń, mączniak prawdziwy. I to jest skład yy, wodny roztwór soli potasowych, kwasów tłuszczowych. I tyle. Najpierw pozbieram ogórasy, bo trochę ich... A, kurde! A nie, ja muszę... Za... Ja mam delikatne ręce, ja muszę założyć rękawiczki, niestety. Niestety. A tutaj robiłam taką zwykłą sałatkę. Już mi się powciągało. Ogórki kroiłam taką praską do frytek, taka karbowana. Na grubsze takie, bo oczywiście zakisiłam tam się ile. Trochę litrów tam było. A to z marchewką i zalewa zwykła na smak. E, lekko kwaskowa. Pasteryzacja. Oj, pieprz. E, cukru trochę, ocet. Gorczyca, wiecie, takie tam. Ja nawet nie umiem powtórzyć, bo po prostu... A, i chili wsadziłam te swoje, to takie jeszcze z tamtego roku są suszone, nie? W których wsadziłam? Trzech. Trzech wsadziłam, trzech nie wsadziłam. No. I ogórasów trzy i pół? No, coś takiego. Czy pięć litrów? Nie wiem. Ale też poszło trochę. Dzień dobry. Ja tutaj się malu malu. <clears throat> Chciałam wam polecić tusz, bo rzęsy mam. Rzęsy mam moje.
No ja krótkich nie mam, ale ten tusz, zaraz wam pokażę, to jest Yoko. W ogóle z Yoko są, w ogóle z Yoko są fajne tusze. No. Mm. Jedziemy do zamku w Liwie. Jedziemy do zamku w Liwie i zabieram was ze sobą. Patrzcie na ten syf tam. Ym, jestem w garderobie. Ym, do zamku w Liwie jedziemy. Jak co roku.
Tak jak mówiłem, trochę
Usuwali się do szkół tańca, one wtedy właśnie powstały szkoły tańca i mówi się, że od tego czasu jest też jest to początek tańca towarzyskiego, ponieważ wtedy zaczęto tańczyć w parach.
Ups.
Także może Maciej zakończę tą historię. I staramy się nie uderzać kolanem w ziemię. Ponieważ na koniec nie. Także proszę Państwa, dziękujemy Państwu bardzo. Brawo dla Państwa.
I jak dorwał takich kupców, to daj Boże, żeby z życiem puścił, w galotach samych, ale przynajmniej taki kupiec życie uchował. Ale jednocześnie postrachem był nie jednej krainy, ale jednocześnie świetnym wojownikiem. Ostatnio dyspensę dostał od kasztelana, albowiem w bitwie pod Grunwaldem mężnie stawał, więc darowano mu winy i tak oto nasz pan Przemysław przed wami potykał się będzie w zmaganiach turniejowych. Całe ciało chroni i nie bez kozery. Na jego kropierzu dwa tarany, herbajki. Spójrzcie na tą mądrą twarz. Widać od razu było, że stan rycerski mu pisany, ale nie było to wcale takie oczywiste. Synem trzecim był w swej rodzinie. Przeor powiedział, że jednak duchowieństwo to potężniejsze. I pan Łukasz również, Saracen pokonany bez najmniejszego problemu. Jak mówiłem, kwiat rycerstwa się nam zjechał. Panowie, ale to nie koniec. To nie fajrant, moi drodzy.
Zobaczyła, zobaczyła, który najmocniej walą, mówi, nie, tego nie chcę i uciekł.
Gdzie dwóch nie jedzie, tam trzeci korzysta. I po kolejny punkt ruszył pan Łukasz R W Jednorożec. Brawa dla niego, zobaczcie, z jaką lekkością pokonał Saracena. I już, o, ho, ho, potężne uderzenie. I już Przemysław pokonał Saracena. Pan Łukasz chyba jeszcze musi chwilę poczekać. Yy, zaliczymy czy nie? Wspaniali ludzie, sprawiedliwi, nie idą tutaj na żadne ustępstwa. No niestety, bez punktu, bez punktu. No jak to też bywało i na turniejach, czy na bitwach, zbroja coś puścił rzemień i niełatwa to sprawa teraz na koniu naprawić. A, udało się, chyba. Na chwilę, no ale może chwila wystarczy i... I brawo! Saracen pokonany, ale zbroja również rzeczywiście. Saracen pokonany, punkt pierwszy zdobyty i... I pierścień również wzięty! Dwa punkty dla pana Łukasza. Łukaszu, tu tor cały twój. Ruszaj! Saracen! Dobra, obrócił się. Pierścień! Pierścień również wzięty! Dwa punkty dla pana Łukasza i już ruszył pan Sław. Saracen bez najmniejszego problemu pokonany i, i pierścień również.
Robisz coś? Fajne, nie?
Proszę teraz pytanie do najmłodszych naszych widzów, dzieci, takich gdzie na przykład był twój. Kiedy już na przykład jego kobieta się ruszyła, to po jaką broń sięga? Nie słychać! Nie słychać, muzyka bardzo głośno gra!
Ale chciała pizzę i blika, nie?
No brawo, brawo, oczywiście. Każdy z rycerzy miał miecz. Dobra, a czy mamy może jakiegoś ochotnika?
Ostatnia, ale jest
Żeby tak sprawdzać na żywo. To się nazywa dobra
Bierzesz jakieś?
Za dwadzieścia pięć złotych razem z rzemykiem.
doświadczalna. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować,
Bierzesz coś znowu?
i jak bronią
Co?
A, będą liczyć wstecz.
To się trzeba się zastanowić. Chodź jeszcze tam pójdziemy, dobra?
I co musimy potem I ta rama, która będzie miała najwięcej sztuk, tyle panu Jakubowi. Brawa, brawa, bardzo miło było pana poznać, co prawda krótko, ostatnie
Pójdziemy na Harunia, bo chcę cię nie zgubić.
Na lody też pójdziemy zaraz, chodźcie.
Dlatego, że tutaj dużą rolę gra mm, dym z
Co to?
Oczywiście nie będziemy go zgaszać, bo szkoda, taki porządny mężczyzna siedem metrów.
ogniska, bo on się jednak miesza z tym z, z kawą i troszeczkę inny smak jest. Można to zrobić na indukcji, można to zrobić na gazie, spokojnie, tylko uprzedzam, że to będzie troszeczkę inny smak.
Tutaj skacze czołgu, prawda? Pani nie patrzyła, bo chciała pani na to patrzeć. Twarda, twarda głowa. Naprawdę mało który mężczyzna był na krąg niedzielnym. Świetny wybór, naprawdę gratuluję.
E, ale to jest po saraceńsku.
Brawa dla pana Jakuba.
Arabski, po arabsku to jest kawa, którą się gotuje na piasku, ale bez przypraw korzennych.
A my zamiast tego będziemy mieli coś innego, czyli główkę kapusty.
A to jest z przyprawami korzennymi. To jest z tymia, e, dobra, przepraszam.
Nie za daleko ta
Z cynamonem, kardamonem, imbirem, goździkiem i kilka kropelek olejku rumowego.
No i pięknie! Eleganckie cięcie, tak jakby ucho obcięte tej kapusty. Oczywiście za każde cięcie na kapustę, kiedy ta kapusta ewidentnie, widocznie oberwie, wtedy jeden punkt będzie.
Mydełka.
Pan Łukasz z Babcichym. No pięknie, drugie ucho obciął. Ta kapusta jakby co, to już nic nie słyszy. Brawo, no zgodnie z punktacją zaliczone. I pan Przemek z lewej, z prawej, jeszcze nie wiadomo. Nawrót. I ruszył pan Przemysław i... No i pięknie, potężne cięcie. Kapusta dosyć twarda, więc się nie rozpadła, ale ewidentnie widać, że była cięta. Finałową walkę, czyli jump.
Dla młodych ludzi mam tutaj rewelację tego sezonu, czyli małpiszą średniowieczną.
Jump. Na czym polega jump? Jump to tak
Dla
A z czego to jest?
zwane gonitwy na ostro.
zdrowotności, dla wesołości. Alkohol zrobiony metodą średniowieczną, bo inaczej nie mogę.
Konkurencja, która w średniowieczu uznawana była za najszlachetniejszą formę sportu.
Procedura jest średniowieczna, tylko na zamku może być. I to jest na bazie jeżyny z rajskiego ogrodu.
Dlaczego? Ponieważ była idealnym odwzorowaniem pola walki.
Absolutny hit. Bardzo polecam.
Na czym polega ta konkurencja?
Dla zdrowotności i wesołości.
Dwóch rycerzy Zakutych w stal już tym razem muszą mieć i na sobie i hełmy, i
Co, Niuniu? Co? Bizmut tam jest chyba.
Słodlady słodzone.
rękawice, i tarcze.
<laughs> Dwie dyszki.
Staje naprzeciwko siebie, ruszają i muszą na sobie skruszyć drewniany kołek.
I dziękuję.
Dla zabrakło. Pan, który tam się ze swych wieży przygląda, nie potężnie uderzy.
To jest pamiątka ze spotkania z alchemikiem.
To niech on w tej finałowej walce stanie, a drugi to może ten Przemko, co tak pięknie świadczył.
Podoba się? Co nie? Okej.
Mhm.
To może niech on stanie do finałowej walki, to dla tej Aleksandry, może ten worek złota, to na dobry dziesiątego roku, początek już też nawet szesnastego wieku.
Co?
W nich rycerze byli naprawdę zakuci od stóp do głów, no i też oczywiście takie zbroje odpowiednio kosztowały. Taka zbroja to był koszt kilkunastu wsi, to były naprawdę majątki, mogli sobie na nie pozwolić najbogatsi rycerze. Wielokrotnie też niczym gwiazdy piłki nożnej, niczym gwiazdy muzyki. Oni byli idolami i niektórzy nawet swoimi zwycięstwami zapisali się w kronice. Rycerze jeszcze ćwiczą. My zaraz będziemy świadkami naszego starcia. Ja sam też się schowam.